Są plotki, że do klubu wpłynęła oferta kupienia tego zawodnika.
Ja też słyszałem te plotki, ale na razie tego nikt oficjalnie nie skomentował.
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz zapraszają na mecz, który zapowiada się niezwykle ciekawie. Znakomity wolej. I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny. No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Będziemy mieli teraz rzut rożny. Wybicie piłki głową przez obrońcę. Będziemy mieli rzut z autu. Błaszczykowski. Gotze. Robert Lewandowski! Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Pięknie podał. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. A teraz Julio Baptista. Zdążył w ostatniej chwili. Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Ślizg. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Piszczek. Ma wsparcie od kolegów z zespołu. Robert Lewandowski. Wspaniale przechwycił. Ewidentny błąd, miał sporo czasu i miejsca. A teraz Saviola. Toulalan. Rzeczywiście dobre podanie. Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Znakomicie ze skrzydła. Ależ wolej. Rzut rożny. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Oddał strzał głową. No, świetnie się zasłania. Gotze, powiem szczerze, jest jednym z najlepszych dryblerów, jakich znam. Ech, nie wyszło.
No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Błaszczykowski. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Błaszczykowski. Robert Lewandowski. Robi się niebezpiecznie. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. A teraz Joaquin. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Błaszczykowski. Jestem pod wrażeniem tej technicznej sztuczki Błaszczykowski z taką lekkością. Gotze. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. No, chyba będzie gol! Sprytnie teraz.
Przeszedł go bez problemu.
Zdecydował się na strzał. I będą mieli rzut rożny. Słuszna decyzja arbitra. Sięga po kartkę dopiero po przerwaniu gry.
I słusznie wyrzuca go z boiska.
Aj, jaka bramka! Naprawdę piękny strzał głową.
Potrafi zawisnąć w powietrzu, rzeczywiście jest groźny.
A teraz Julio Baptista. Toulalan. Przy piłce Saviola. No, z tego miejsca można strzelać. Precyzyjne podanie. Piłka wciąż w grze. Będzie strzelał? Nie wierzę! Poza bramkę.
Przestrzelił, a podanie było przecież fantastyczne.
Jest w okolicy kolega. Ależ pięknie grają piłką. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Czy to wykorzysta? Strzał głową. Ależ wspaniała bramka. Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie. Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
Isco. O, udało mu się ładnie podać. A teraz Saviola. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki. Lewandowski.
Z tego podania może być bramka. Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala. Błaszczykowski. Ależ walka o piłkę. Gotze. Uderza. Przestrzelił. Nad poprzeczką. Robert Lewandowski. A teraz Saviola. Ależ podanie. Próbują teraz skrzydłem. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Gotze. Podanie w tempo, ale nic z tego. Toulalan. Isco. Lugano. Ładna wymiana. Czy to zagrał piłkę głową? Fantastyczna sytuacja! Powstrzymali rywala, wybijają daleko w pole. No ciekawe, co powie teraz sędzia. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Gotze. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy dwa do zera. Wszyscy na Signal Iduna Park są już gotowi do drugiej połowy spotkania. Isco. Skutecznie dograł do kolegi.
Ładna akcja. Czy to wykorzysta? Julio Baptista. I mamy gola, proszę państwa. Grał jak w transie, aż nie wierzę, że pierwszy raz skapitulował.
Rzeczywiście w wielkiej formie jest, jak nasz bramkarz na Mistrzostwach Europy w Austrii. Gol rzeczywiście kapitalny. Proszę popatrzeć na tę precyzję strzału.
Blisko już do bramki. A teraz przy piłce Saviola. Bardzo dobre podanie. Julio Baptista. Gol i wyrównują. Ależ jest skuteczny. To jego drugie trafienie. Można powiedzieć, że wrócili z dalekiej podróży. Byli na samym dnie, przegrywali wysoko, a teraz doprowadzają do remisu. Czy będzie dośrodkowywał? No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. A teraz Joaquin. No, wślizgiem próbuje odebrać piłkę. Gotze. No i przejęli w ostatniej chwili. Ładne podanie. Dostrzegł partnera. Wspaniała okazja. Akcja zatrzymana. Może liczyć na pomoc kolegów z drużyny. Szansa na gola! Uderzenie? Jestem pełen podziwu, jak to obronił tak silne uderzenie. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. A teraz Julio Baptista. Gotze. Stuprocentowa okazja! Jest okazja! No, wyręczył teraz bramkarza. A teraz Joaquin. Przy piłce Julio Baptista. Toulalan. Isco. No, już blisko pole karne. Znakomicie ze skrzydła. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Czy to wykorzysta? Ach, dosięgnął piłki, brawo.
Wciąż remis dzięki popisowej grze bramkarza.
Lewandowski. Świetne podanie. Czy to strzela? Bramka dająca prowadzenie. Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. A teraz Julio Baptista. Julio Baptista oddał piłkę. Wspaniałe podanie. Uderzenie w stronę bramki. Od bramki za moment wznowienie gry. No i możemy teraz zobaczyć, który z zespołów dłużej utrzymywał się przy piłce. Lewandowski. Dobrze, biega na wolne pole. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Groźnie, ale zdążyli na czas. Nie jest sam. Obok partnerzy. Toulalan. A teraz Saviola. Precyzyjne podanie. Blisko pole karne. Podał ją. Cudownie dograł. Obrońca znakomicie zablokował dośrodkowanie. Piłka wciąż w grze. A teraz Saviola. Czy to wykorzysta? Strzela! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu. Rzeczywiście dobre podanie. Czy to wykorzysta? Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
Dobre podanie. Gotze. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Spójrzmy, Błaszczykowski przedziera się w pole karne. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu. Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa. Szykuje nam się zmiana. A teraz Joaquin.
Ech, nie wyszło. Dobra okazja. Niesamowite pudłuje.
Ależ miał znakomite podanie. Zmarnowana okazja. Zabrakło tu spokojnego złożenia się do strzału.
A teraz Julio Baptista. Toulalan. No, może być groźnie. Podał do partnera. Ależ wolej! Nie złapał tej piłki. Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Toulalan. Czy to wykorzysta? I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion. No choć to tylko spotkanie towarzyskie, to jednak wygrana zawsze cieszy.
Tak, teraz trzeba to powtórzyć w meczach o punkty.